Siemanko, siemanko, z tej strony Danielos. Dzisiaj mamy 16 grudnia, otwierania kalendarza adwentowego Surprise Box. Więc zobaczmy od Panini oczywiście, Adrenalyn XL. Zobaczmy, co my tu mamy pod 16. Niestety nie można trafić karty Momentum. Szkoda. David Neres z Benfiki. Mamy kodzik. Kapitan Dani Carvajal. Nie wiem, czy ktoś chce. <laughs> Attia. Marwan Attia. Te karty za często się trafiają, a i tak nie mam uzbieranych wszystkich, więc śmiesznie. Tutaj kodzik. I tu mamy kodzik do International Star. I kto to może być? Puh, Rafael Leao. International Star. Ładna karta. Jaką opaskę ma fajną. Leao dycha. Ale śmiesznie. To co? Zostaw łapę w górę i do następnego. Cześć.